To jest kwadrans na angielski, lekcja 323.
Dziękujemy patronom i patronkom. Ten odcinek powstał dzięki Wam.
Już w 1066 roku, gdy Wilhelm Zdobywca podbił Anglię, język francuski zaczął znacząco wpływać na angielski.
Od tamtej pory, aż po dziś dzień, wiele francuskich słów znalazło swoje miejsce w angielskim.
Co ciekawe, to właśnie te zapożyczone z Francji wyrazy są zazwyczaj bardziej formalne i często używane w sztuce kulinarnej, modzie czy kulturze.
W dzisiejszym odcinku poznasz ponad 20 wyrażeń, które przywędrowały do angielskiego z języka miłości.
Let the lesson begin. Temat i większość materiału z tego odcinka zawdzięczamy słuchaczowi Piotrowi.
Thank you, Peter.
Aniu, jak twój francuski?
Już znamy się wiele lat, więc wiecie, jak mój francuski.
Rozumiem.
Nic się nie zmieniło, nic nie umiem.
Jeżeli usłyszycie jakiś francuski, to ja nagram, jak ktoś poprawnie wypowiada rzecz z internetu i wstawię. Tak się umówmy. A my zajmiemy się wymową angielską tych zapożyczonych wyrażeń. Angielską lub amerykańską, gdyby były różnice. Dobra?
Okej.
Na pierwszy ogień idą wyrażenia kulinarne i pewnie część z nich znacie. Na pewno znacie, bo w języku polskim też mamy wyraz a la.
Tak, ala.
I to oznacza?
W jakiś sposób.
Na jakiś sposób, no właśnie. Mamy na przykład, wiecie, makaron, nie spaghetti bolońskie, a la bolońskie.
To jest takie ubezpieczenie. <laughs> To nie jest oryginał.
Coś zmieniono, jest to a la. Także i po angielsku dokładnie tak to powiemy, a la. W zdanku spróbujmy.
No.
She has blonde curly hair a la Marilyn Monroe.
She has blonde curly hair a la Marilyn Monroe.
Easy enough. Good job. Okay. Podobnym wyrażeniem będzie a la carte.
A la carte.
Dobrze, Ania to na takie francuskie trochę ry było słychać. A la carte, wyrażenie z restauracji, czyli
Z karty, z menu.
z menu, z karty bezpośrednio. Alright. I zdanko może przykładowe. You get more choice if you eat a la carte.
You get more choice if you eat a la carte.
Brytyjczycy oczywiście ry nie wypowiedzą, to będzie a la carte.
Oh my god. A la carte.
Ślicznie. Wyrażenie, które powinno być nam dość znane, czyli bon appetit.
Bon appetit.
Często jest to problem, bo u nas w Polsce mówimy smacznego.
Mhm. Ja jestem w ogóle zdziwiona, że Brytyjczycy nie wymyślili swojej jakiegoś odpowiednika.
No ani Brytyjczycy, ani Amerykanie, prawda? Czasami można powiedzieć enjoy your meal, to często kelner nam powie i to jest taka wersja smacznego.
Mhm.
No ale jeżeli chcemy, to właśnie możemy użyć tego francuskiej wersji. Bon appétit.
Bon appetit.
Inny wyraz to naleśnik, czyli to będzie crepe.
Mhm. Crap.
Jeszcze raz spróbujmy crepe.
Crap.
Pisane jest C, R, E, P, E, no i jest różnica pomiędzy crepe a pancake.
Ale to crepe to jest ten taki nasz, taki naleśnik, nie? Taki płaski, cieniutki.
Crepe to jest taki, tak, zgadza się, taki cieniutki, w którym można coś tam.
Co nadzienie się do niego wkłada.
O, właśnie tak, właśnie tak. No a pancake to są raczej puszyste, takie placki, racuchy.
Polane dużą ilością <laughs> syropu klonowego.
Najlepiej. Czyli jeżeli chcemy naleśnika, zazwyczaj to będzie jako crepe. Jeżeli kojarzycie restaurację Manekin, to oni też robią crepes. Pancake'i też mają w ofercie, no ale słyną z tego, że mają crepes.
Tak.
I ostatni wyraz kulinarny to będzie wyraz bouquet.
Bouquet.
I on jest kulinarny, gdyż może on oznaczać aromat, jakiś zapach, bukiet taki zapachowy, bouquet, ale ten wyraz oznacza przede wszystkim bukiet kwiatów.
Okej. Tak jak po polsku. Polski też jest zapożyczenie z francuskiego.
Ewidentnie tak się też stało. I nie wiem, czy kojarzycie, jest taki serial stary brytyjski Keeping Up Appearances. Tam była pani bukietowa właśnie, wydaje mi się.
Mhm.
Co ludzie powiedzą? To był brytyjski taki serial.
Mhm.
I tam jest pani, która się nazywała <laughs> po angielsku miała na nazwisko Bucket, jak wiadro, ale ponieważ ona chciała zaliczyć się do takiej wyższej sfery, to właśnie mówiła, że jej nazwisko się czyta Bouquet zamiast Bucket.
Okej. No. Mhm. Okej. Kojarzę ten serial.
Hiacynta.
Jakieś miał takie ładne imię, Hiacynta.
W tej części przejdziemy sobie na wyrażenia związane z modą i stylem. To już bliższe tobie chyba, Aniu, co?
No, zobaczymy. Zobaczymy, co tam wymyśliłeś za wyrazy.
Dobra. <laughs> Więc pierwszy wyraz to będzie wyraz, który wypowiemy chic.
Chic.
I po polsku to jest szyk, elegancja albo szykowny, elegancki.
Mhm.
Pisane jest CH i C, także może być zaskakujące.
No.
W ogóle warto zajrzeć do pisowni tych wyrazów, bo możecie się zdziwić, jak one są zapisywane, bo pochodzą z francuskiego. Także wyraz chic. No i może być na przykład, wiecie, chic restaurant,
Chic restaurant.
czyli taka szykowna, elegancka restauracja. Kolejny wyraz to couture.
Couture.
Couture. O, mówię to R. I co to będzie? Couture?
To jest taka wyższa moda, wyższe krawiectwo.
Wyższe krawiectwo, tak. Samo couture oznacza rzeczywiście coś szyć, bądź krawiectwo to jest wyższe, wykwintne, luksusowe krawiectwo. Tak naprawdę ta wyższa moda to jest haute couture.
Tak, haute couture.
Pisane HUT, to jest haute couture.
To zajrzyjcie do nas na stronę.
I zdanko może przykładowe zróbmy. The actress wore Chanel couture on the Oscars red carpet.
The actress wore Chanel couture on the Oscars red carpet.
Super, czyli strój od Chanel, tak, na Oscary na czerwonym dywanie. Następny wyraz to lingerie.
Lingerie?
Ślicznie, tak, lingerie.
Lingerie. To ten wyraz zazwyczaj się widuje zapisany tylko. <laughs> Jakiego się nie czyta.
O, no widzisz, ten wyraz oznacza bieliznę damską.
Tak.
Lingerie. Spróbujmy jeszcze raz.
Lingerie.
Good job.
Ciekawe, jak Francuzi ten wyraz wymawiają.
Lingerie. Lingerie.
I ostatni wyraz tej kategorii to silhouette.
Silhouette.
Tak, i silhouette oznacza jakąś sylwetkę, czyli jakiś zarys, obrys czegoś, niekoniecznie osoby.
Okej. Osoby. A, okej.
Osoby też, ale nie tylko. No, widziałem jakąś sylwetkę, jakąś postać. To będzie właśnie silhouette.
Dobra.
I może zdanko przykładowe. He could just make out her silhouette in the dark.
He could just make out her silhouette in the dark.
Tak, czyli rozpoznał jej sylwetkę w ciemności. Make out her silhouette. No i tam jest oczywiście H w pisowni, też sobie zobaczcie. W tej części przejdziemy do tych z kulturą związanych wyrażeń, jak avant-garde.
Avant-garde.
To tak ładnie brzmi i po angielsku, i po francusku, i po polsku nawet jest fajny wyraz awangarda, awangardowy.
Rzeczywiście te wszystkie wyrazy są takie szykowne, bym powiedziała.
Są jak nic. Alright. Kolejny wyraz, bardzo często występujący, to wyraz cliché.
Cliché.
I to jest wyraz, który oznacza jakiś truizm, banał, frazes, tak? Czyli taka sytuacja, która jest no, typowa, jak wiecie, zakończenie komedii romantycznej.
Okej.
To w tym sensie to jest banał, truizm. I bardzo często jest to wyraz używany w Stanach Zjednoczonych. Przykładzik. It sounds cliché, but it's true.
It sounds cliché, but it's true.
No, czyli brzmi banalnie, ale to prawda. It sounds cliché. Także coś może być cliché, sytuacja może być cliché. Super często używany wyraz. Kolejny wyraz, już tylko raczej dla krytyków i literatów, czyli wyraz genre.
Genre?
Tak, i kiedyś już mieliśmy ten wyraz na pewno.
Really?
To jest gatunek. Yeah, I think so. Gatunek literacki, gatunek muzyczny. To będzie właśnie wyraz genre.
Okej. To jak właśnie krytycy piszą swoje opinie.
Tak, najczęściej. Albo jeżeli się studiuje literaturę, no to non-stop pada ten wyraz genre.
O. Słaba byłam z literatury na studiach, także. <laughs>
Zróbmy sobie zdanko przykładowe w takim razie. What genre does this book fall into?
What genre does the book fall into?
Tak, czyli do jakiej kategorii wpada ta książka? What genre? Right. Inny wyraz już taki bardziej nam przyjazny. Debut.
Debut.
Czyli debiutować albo debiut. Wprowadzić coś na rynek, wychodzić na rynek. Debut.
Okay.
The Broadway show debuted last year.
The Broadway show debuted last year.
I tu zwrócę uwagę, że ponieważ w pisowni jest na końcu T, debiut, ale to tego T nie wymawiamy, więc w czasie przeszłym nie będzie debuted, a debuted.
Debut.
Tak, samo D dajemy w wymowie.
Okay.
Ze względu na wymowę, a nie na pisownię. Czyli w pisowni będzie.
Debuted.
O, właśnie. I ostatni wyraz tej kategorii to creme de la creme.
Creme de la creme.
Czyli śmietanka samej śmietanki. I zazwyczaj, co jest śmieszne, bo tutaj na początku będzie jeszcze takie angielskie the. The creme de la creme.
Okej. To już musi być super istotne. The creme de la creme.
Lubię w tym wyrażeniu to, że łączy angielskie the i francuskie de.
Angielski.
<laughs> De la.
I w ogóle nic się nie zmieniło w tym francuskim, w sensie taki zapis pewnie jest tak jak po francusku, bo są te akcenty chyba zaznaczone, ale de jest na początku.
Dokładnie tak. Tak, zatem to jest śmietanka, wiecie, towarzyska, coś najlepszego w swoim rodzaju. The restaurant is known for its exquisite dishes, attracting the creme de la creme of the culinary world.
The restaurant is known for its, jeszcze raz,
Exquisite dishes?
for its exquisite dishes, attracting the creme de la creme of the culinary world. Czyli my, szaraczki, się nie dostaniemy do tej restauracji.
Raczej nie.
My możemy iść na naleśniki.
W tej części podcastu poznamy kilka wyrażeń związanych no, z ludzką interakcją. I takim wyrazem jest wyraz na przykład liaison.
Liaison.
I to są angielskie wymowy. Wszystko, co słyszycie z moich ust, <laughs> to będzie po angielsku.
Liaison oznacza łączność, kontakt. Taki wyraz możemy się spotkać często w filmach szpiegowskich, że to będzie twój kontakt.
A, okej, twój łącznik. Mhm. Dobra.
Więc w tym sensie to jest twój liaison. Ale liaison oznacza też jakiś romans. Może też oznaczać.
Okay.
Czyli, że ktoś miał romans z kimś, to they had a liaison.
No, zaskakujący wyraz.
Innym wyrazem ze szpiegowskiej szkoły <laughs> bądź wojskowej będzie wyraz rendezvous.
Rendezvous.
Pięknie. Rendezvous oznacza jakieś umówione spotkanie, czyli meeting.
Mhm. Bardziej kojarzy się z randką.
Tak, z jakąś randką, aha. W filmach często jest rendezvous point jako punkt zbiórki, punkt, z którego się odbieramy.
Mhm.
Jeżeli jest jakaś misja i tam żołnierze potem muszą gdzieś dotrzeć, żeby helikopter po nich bezpiecznie przyleciał, to to jest często właśnie jako rendezvous point.
Okej.
Także może oznaczać właśnie spotkanie, randkę albo miejsce takiego spotkania.
Dobra.
Alright? Może zdanko: The lovers met at a secret rendezvous in the park.
The lovers met at a secret rendezvous in the park.
Excellent. Alright. I kilka wyrażeń na zakończenie. Takie wyrażenie jak bon voyage,
Bon voyage.
czyli szerokiej drogi, bezpiecznej podróży. Chyba po polsku też czasami możemy usłyszeć z piosenki jakiejś, co?
Mhm. Tak, od razu ta piosenka przychodzi do głowy.
No właśnie, więc możemy kogoś powiedzieć: I wish you bon voyage.
I wish you bon voyage.
Innym wyrazem, który jest całkiem ważny, to wyraz touché.
Touché.
Wyraz ten pochodzi z szermierki i oznacza trafienie w szermierce, ale w języku potocznym oznacza to takie, no właśnie, taką dobrą ripostę.
O.
Touché. Że oberwało się dobrą ripostą, to można właśnie powiedzieć: a masz rację, touché.
Okay. Mhm. Super.
I takie zdanko, właśnie wymiana między dwoma osobami. You say we should support the British industries, but you always drink French wines. I w odpowiedzi ktoś może powiedzieć: a, touché.
Okay. You say we should support British industries, but you always drink French wines. Touché.
Touché. Tak jest. Czyli to jest właśnie takie you are right. Zgadza się?
Tak. Bardzo ładne.
Złapałeś mnie tutaj. I kilka wyrażeń specjalnych, które nie pasowały do pozostałych kategorii. Wyraz coup.
Q.
Albo w pełnej wersji coup d'état.
Q, data, jak data, data jak dane? Tak się wymawia?
Jak data, tak. Data. Tak.
Okej.
Ponieważ wyraz coup jest wyrazem już angielskim, w sensie został bardzo mocnie przyjęty, oznacza on zamach stanu. Jest wyrazem takim militarno-politycznym.
Okej.
Zamach stanu, czyli przejęcie siłą władzy. I to jest właśnie coup, pisane coup.
Okay. W ogóle bym, jak zobaczyłabym ten wyraz, to bym nie wiedziała, jak go wymówić autentycznie.
No właśnie. Więc zdanko przykładowe. The president was killed during the coup.
The president was killed during the coup.
Wyraz, który troszkę bardziej podpowiada, jak go przeczytać, czyli detour.
Detour.
Tak, no bo tour, trochę wiemy, że to jest jakaś trasa, a detour oznacza objazd, okrężną drogę.
Okay.
Jeżeli są jakiś remont jest, to wtedy mamy właśnie detour. Ale możemy też wybrać jakąś okrężną drogę. Tak jak w zdanku, we made a detour to visit a castle.
We made a detour to visit a castle.
Tak jest, czyli make a detour, wybrać, pojechać drogę okrężną. Kolejny wyraz, niche.
Niche.
Oznacza niszowy, jakąś niszę rynkową albo lukę. To przy biznesach bardzo często się słyszy. Find your niche, czyli znajdź swoją niszę, tą rynkową. Niche. Pisane Niche. Niche. I ostatni wyraz, który musiałem tu umieścić, to wyraz charades.
Charades?
Charades jest grą, oznacza to grę kalambury.
Okej. Lubisz grać w kalambury?
Chyba lubię, ale dawno nie grałem.
Ja lubię zgadywać, nie lubię pokazywać.
Okej, rozumiem.
Także połowicznie.
To ja lubię, ale jak są jakieś kategorie, to lubię. W sensie, wiesz, nie wiem, tytuły filmów, czy nie po prostu pokaż coś.
Aha. Jest narzucona kategoria, no.
Dzieci bardzo lubią pokaż zwierzęta i charades. To już wszystko na dzisiaj. Mamy nadzieję, że podobała Ci się nasza podróż po wyrazach zapożyczonych z języka francuskiego.
Dziękujemy jeszcze raz naszemu słuchaczowi Piotrowi za temat i wyrażenia do tego odcinka. Thank you, Peter.
Teraz, gdy znasz te francuskie wyrażenia, możesz wprowadzić odrobinę elegancji do swojej angielszczyzny.
Pamiętaj, że język to nie tylko narzędzie komunikacji, ale też sposób na poznawanie kultur i historii.
Jeśli podobał Ci się dzisiejszy odcinek, nie zapomnij zostawić nam recenzji i podzielić się nim z przyjaciółmi.
Do usłyszenia w następnym odcinku. Bon voyage w Twojej nauce angielskiego. Bye!
Bye!